Witam na moim kanale, jestem Łapek i chciałbym spróbować nagrywać z tej gry, a mianowicie Lords Mobile. Gram ogólnie na komputerze, konto jest podpięte pod Steama, ale na telefonie również posiadam tą grę. I teraz pytanie, dlaczego? Ponieważ moim zdaniem brakuje tego na polskim YouTubie. Ja osobiście lubię sobie popykać i coś oglądać w tle. A że słabo znam angielski, więc mam trochę lipę, bo okej, widzę, co dana osoba robi, ale kompletnie nie wiem, co mówi. A ten kanał pomógłby Wam, jak i Wy mi w komentarzach, bo byście mogli napisać mi na przykład, co warto ulepszać, a czego w danym momencie nie. Ogólnie gram na dość małym koncie, bo ma niecałe pięćset milionów punktów, ale jakieś E Q już posiadam. Taka szybka prezentacja, chowaniec, potwory, tworzenie, zbieranie, szybkość, piechota, łuki, konie, jaki miks. Tak prezentuje się zamek od środka. Posiadam trzy i pół milionową armię, ponieważ tu jeszcze są na wyprawie, z tego około milion dwieście to te cztery. Chowańce, których używam, to takie badania. Ogólnie teraz rozwijam badania T pięć, ponieważ zawsze to daje boosta do wspólnej rolki i tak dalej. Później najprawdopodobniej będę leciał z chowańcami, żeby odblokować czwarte i piąty slot. A tak prezentują się boosty od chowańców. Niektóre mam już rozwinięte na maksa, niektóre dopiero zaczynam. Z bohaterów nie mam żadnego płatnego. Ogólnie konto na ten moment nastawione jest na drukowanie wojsk, dlatego mam aż trzynaście dworów, tylko trzy szpitale i posiadam tylko jedne koszary. I mogę zrobić te cztery siedem tysięcy osiemset, ponieważ badanie również podbija mi ilość. Tutaj widać, że szybkość szkolenia czterysta siedemdziesiąt, ale jak założymy E Q, to podchodzi pod czterysta dziewięćdziesiąt.
Szpital, tylko sto czterdzieści tysięcy miejsc. Ogólnie konto znajduje się na świecie dziewięćset siedemdziesiąt jeden, ale planuję przeskoczyć na tysiąc dziewięćdziesiąt, ponieważ mam tam już nową gildię. Żeby to mógł zrobić, potrzebuję jeden zwój migracji, posiadam pięć, mógłbym również dokupić trzydzieści. Konto posiada sześćset czterdzieści tysięcy diamentów. Z każdym odcinkiem najprawdopodobniej będzie tego coraz więcej, ponieważ nie ukrywam, że lubię sobie na grę wpłacić. Konto posiada również boost trzydziestodniowy na diamenty, jak i na siedem dni, więc z tych diamentów zrobi się ponad cztery tysiące. A teraz ostatnia rzecz, którą pokażę wspólnie z moim głosem, są to skórki. Konto, jak widać, jest świeże, ponieważ nawet czasowych ma mało. Posiadam tylko standardowy zamek i kolej. Konto również nie posiada zbyt dużej ilości surowców. A teraz zapraszam na dalsze oględziny konta wspólnie z muzyką. Dziękuję.
Take a look around here right now, you remember this time. 'Cause you only got the moment, so own it while you're alive. Taking it all in one blink at a time. Just let it be and you will see everything will align. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Oh, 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 you're really something out, didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like it's all again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathe. Go on, go on, breathe. Go on, go on, breathe. 'Cause I know sometimes you might fall on your way. Throw your head up, you get down when things don't fall into place. Mad at the world, yeah, I've been there before. Lost and confused and thinking that you can't take anymore. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good.
Oh, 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 you're really something out. Didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing. Oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like it's up again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathe in. Go on, go on, breathe. Go on, go on, breathe. Take a look around here right now, you remember this time. 'Cause you only got the moment, so own it while you're alive. Taking it all in one blink at a time. Just let it be and you will see everything will align. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like it's up again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathe in. Go on, go on, breathe. Go on, go on, breathe in. Take a look around here right now, you remember this time. 'Cause you only got the moment, so own it while you're alive. Taking it all in one blink at a time. Just let it be and you will see everything will align. No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Oh, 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 you're really something out. Didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like it's
We chase the thrill, with every desire we yet to fulfill. Caught in the frenzy, we dance in this way. In the pursuit of more, we'll find our way. With every chase, in this endless race, in this game we'll play, forever in the greedy way. In the hunger of the night we'll soar, our hearts craving for something more. With every leap we'll lead astray, we'll dance forever in the greedy way. Through the highs and lows, we crave the rush. In the whispers of temptation, we hush. Bound by desire, we'll never sway. In the realm of excess, we'll stay. With every risk we take and chances we make, in this path we'll stray, forever in the Greedy way. In the hunger of the night we'll soar. Our hearts craving for something more. With every beat we'll lead.
I to by było na tyle z oględzin mojego zamku. Dzięki za dotrwanie do końca. Trzymajcie się. Cześć!